Jesteśmy już w samochodzie, gotowi, żeby wyruszyć. Leon siedzi z tyłu przypięty. Sprawdziłam i nawigacja pokazuje dokładnie trzy godziny pięćdziesiąt dziewięć minut. Mamy trzysta sześćdziesiąt kilometrów do zrobienia, także tak, ruszamy. Jest za piętnaście jedenasta, zobaczymy, czy faktycznie będziemy tam za cztery godziny, czy też nie. Pewnie trochę nam więcej czasu zajmie, bo jeszcze muszę zatankować samochód. Mam benzyny na trzysta pięćdziesiąt osiem kilometrów, chociaż w sumie spalanie w trasie będzie, mam nadzieję, trochę mniejsze niż po mieście jak jeżdżę, więc muszę oddać też auto do mycia, bo jest już niezbyt ładne. E, więc może mi wystarczy, zobaczymy, byłoby miło. A teraz jedziemy w drogę do Bielska Białej. Przyjechaliśmy, ja właśnie rozpakowuję zakupy, bo jeszcze w międzyczasie, przyjechaliśmy już jakiś czas temu, jest teraz siedemnasta trzydzieści prawie, byłam jeszcze tutaj na chwilę na zakupach spożywczych w Lidlu. Kupiłam jakieś takie, wiecie, podstawowe, standardowe dosyć rzeczy. To nie tak, że moja mama ma pustą lodówkę, ale no ma mniej, jak mieszka sama, to też nie potrzebuje tyle rzeczy. Więc kupiłam cheddar w plastrach, kupiłam rukolę, kupiłam taki zestaw włoskich wędlin. To jest bardzo często w Lidlu. Nie wiem, czy to w ogóle nie jest już teraz w jakiejś stałej sprzedaży, więc wzięłam taki zestaw. Zjadłam w maku kanapkę, to jest jedyna rzecz, którą dzisiaj zjadłam i jestem już trochę głodna, nie ukrywam. Więc dzisiaj nie było najzdrowiej, no ale już trudno. Borówki amerykańskie i kupiłam też porzeczki czerwone, dlatego że bardzo Wam polecam ten jogurt grecki. On właśnie jest w Lidlu, to jest marka Pilos i jest ten z miodem, ja jadłam i bardzo go lubię, natomiast jest jeszcze taki z kokosem i ten kokosowy jest obłędny, natomiast niestety w tym Lidlu, w którym byłam, go nie było, a szkoda, bo ten kokosowy ja mogę po prostu wyjadać łyżeczką tak sotę bez niczego, jest przepyszny, smakuje jak Raffaello moim zdaniem, więc te jogurty kupiłam dwa. Kupiłam halloumi, dlatego że moja mama ma albo miała Chyba miała patelnię grillową i chciałam sobie go zrobić na patelni grillowej, ale chyba jednak będę musiała zmienić plan. Może zrobię to halloumi na zwykłej patelni. Kupiłam taką sałatę karbowaną też, bo mam ochotę w sumie na sałatkę, wiecie, jak jest człowiek głodny, to na wszystko ma w zasadzie ochotę. Papryka słodka, ogórek. Kupiłam takie papryczki czerwone, marynowane serkiem. One też są dobre. Chleb taki żytni, chyba bez drożdży. Ja go akurat lubię, uważam, że jest całkiem spoko, jak na takie pieczywo marketowe. Kupiłam prosecco i zaraz zamieszam, bo moja mama niestety dzisiaj będzie późno, bo pojechała jeszcze coś tam załatwiać. Więc tak, ja sobie za chwilę naleję kieliszek zimnego prosecco, mnie dzisiaj, bo mnie dzisiaj ta trasa trochę wykończyła, nie ukrywam. I usiądę sobie na tarasie, na słoneczku i będę chillować i odpoczywać i się relaksować. I kupiłam jeszcze dwa opakowania sera owczego z truflą, który też Wam serdecznie polecam. On jest właśnie w mm, Lidlu. Jest na wagę. Nie jest najtańszy, ale generalnie jak wiemy, sery owcze, a jeszcze z truflą do tanich nie należą. Natomiast y, i tak wydaje mi się, że jest lepsza jest ta cena, atrakcyjniejsza niż jak czasami go kupuję w takich sklepach z serami. On kosztuje, no nie, nie jest atrakcyjniejszy, sto dwadzieścia dziewięć złotych za kilogram. Co się dzieje? Przez chwilę planowałam zrobić sałatkę, ale doszłam do wniosku, że chyba idę na łatwiznę i robię kanapki. Chleb jest taki, wiecie, świeżo, musiał być niedawno jakby przez nich wypiekany, dlatego że jest taki chrupiący. Posmarowałam go bieluszkiem, dawno nie jadłam bielucha, bardzo lubię ten serek. W zasadzie mogłabym go tak łyżką nawet wyjadać. Jest plaster po plastrze tej wędliny jakiejś włoskiej, po połowie cheddara, rukola, ogórek świeży, który pięknie pachnie i ta słodka papryka. No i myślę, że całkiem będą dobre. Dużo warzyw dosyć. Postarałam się tym razem, czasami jest z tym kiepsko. W ogóle mam postanowienie, że muszę zacząć znowu zdrowiej jeść. Tak, i to już najlepiej od teraz.
Czekam na swoją mamę, bo poszła po klucz do samochodu i jedziemy. Co prawda jest godzina osiemnasta. Sting w teorii zaczyna grać o mm, dwudziestej czterdzieści pięć. Będziemy jechać dwie godziny. Support zaczyna się od dwudziestej, więc powinnyśmy być na styk, na miejscu. Ła! Coś tu mi nie wychodzi, to trzymanie telefonu w ręce. Leon już tam rozpaczał, zaraz będzie jeszcze większa rozpacz, jak moja mama się pojawiła i znowu wyjdzie, no ale jest w domu, zostanie te cztery godziny sam, nic mu się, no więcej niż cztery, nic mu się nie stanie. Ja byłam z nim dzisiaj praktycznie cały dzień, więc chyba moja mama idzie. Tak.
Roll the dice, money for this art. That's not the shape of my heart.
Byłam jeszcze na chwilę w Rossmannie. W ogóle mam siatkę rzeczy, niby nic takiego, bo same jakieś takie głupoty, takie drob, taka drobnica. Maszynka, jakiś taki produkt do pianka do golenia. I niby część z nich była w ogóle przeceniona, a i tak sto siedemdziesiąt cztery złote zapłaciłam. Natomiast jest tutaj jedna rzecz, która po prostu była dosyć droga i to jest samoopalacz, którego nie mogę teraz znaleźć. O, jest. Słyszałam już o tym niejednokrotnie. On niestety nie był teraz w promocji, a czasami się zdarza. Firma B.Tan. I jeszcze był taki z żółtymi napisami, który był niby najciemniejszy w ogóle z możliwych, ale stwierdziłam, że może do mojej jasnej karnacji wystarczy mi taki. Więc dzisiaj będę go używać. Zobaczymy, jak się sprawdzi. On kosztował chyba siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy złote, jakoś tak. I kupiłam jeszcze jeden produkt. On już nam nie daje efektu opalenia, ale ma dać taką ładną, rozświetloną skórę. Złocisty krem do twarzy i ciała. No, zobaczymy, czy nie będzie przy okazji też strasznie brudził wszystkiego dookoła, bo tego byśmy nie chciały, nie ukrywam. I to też kosztowało chyba dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy. I kupiłam też jakąś tutaj bieliznę w Tezenisie. To są takie majtki, które są, wydaje mi się, takie same jak w Intimissimi. Zresztą to jest ta sama jakby grupa. Takie zwykłe, bezszwowe, ale tańsze niż te z Intimissimi. I kupiłam jeszcze jedną dziwną trochę rzecz.
To ma być taki podtrzymywacz, takie nakładki na biust. Jak macie właśnie wydekoltowaną sukienkę i chcecie, żeby ten biust był jakoś zabezpieczony. Zobaczymy, bo kupiłam jeszcze taśmy i kupiłam takie małe jeszcze jakby też nakładki. Również u nich, tylko po prostu kupiłam je w Warszawie, a nie tutaj w Bielsku, bo w Warszawie ich nie było tego, w tym w Galerii Mokotów. Więc jestem ciekawa. O proszę, tutaj mamy nawet, nie wiem, czy to jest instrukcja. Pani mówiła, że to można też jakoś do środka, ten element to na boki. No, zobaczymy. Zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby młody się mógł wysikać. Nie wiem, czy mnie będziecie słyszeć. Wieje, jest zimno, a ja bardzo, bardzo, <laughs> bardzo potrzebuję kawy. Będziemy Leonku jechać, tylko ja kawę potrzebuję. Desperacko wręcz.
Dzień dobry, witam w restauracji K F C. Czy mogę przyjąć zamówienie?
Dzień dobry, tak, poproszę cappuccino.
Oczywiście, cappuccino będzie małe, duże.
A jaka jest wielkość małego?
Y, dwieście mililitrów, dużego czterysta.
To małe.
Oczywiście, czy z jakimś syropem? Mamy y, słony karmel albo wanilię.
Nie, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Oczywiście. Zaproponuję w takim razie jeszcze shake'a na deser.
Również dziękuję. Kawa wystarczy.
Słuchaj. Czyli będzie sama kawka, tak?
Powrót dzisiejszy jakoś gorzej mi idzie. Je-, jedziemy już trzy i pół godziny i jeszcze będziemy jechać godzinę dwadzieścia chyba. Ale jakoś tak jechaliśmy taką drogą, bo w pewnym momencie nawigacja mi powiedziała, nie jechałam dwupasmówką, tylko przez jakieś takie małe miejscowości. I jechałam cały czas, natomiast też wolniej, wiecie, jakoś tak, nie wiem, męczy mnie dzisiaj ta droga trochę. Już jesteśmy um, przy, przy za Piotrkowem Trybunalskim, czy przed, w sensie już będziemy jechać dwupasmówką cały czas, ale no, jestem zmęczona, nie będę ukrywać.
Bardzo paragon z potwierdzeniem.
Dziękuję.
Tutaj kawka dla Pani.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, bezpiecznej podróży.
Do widzenia. Dzięki. Dzień dobry, dzień dobry. A w zasadzie chyba raczej powinnam powiedzieć dobry wieczór, dlatego że w tej chwili jest godzina, nie wiem, w pół do dziesiątej, jakoś tak, już dosyć późno. Będę zaraz się ogarniać do spania, ale chcę użyć dzisiaj, nałożyć sobie samoopalacz, bo nie ukrywam, że odzywam się do Was dobrych kilka dni później. W telegraficznym skrócie, powrót do Warszawy mnie wykończył, natomiast to, co się działo później, to była taka kumulacja dla mnie stresowych sytuacji, dlatego że już w ogóle ta droga, wiecie, jechałam dłużej niż normalnie, byłam już zmęczona, wiedziałam, że śpieszę się na wesele, że muszę jeszcze jakby zorganizować kilka różnych rzeczy przed, nie tylko siebie ogarnąć, ale jakby jeszcze zrobić jakieś rzeczy, bo jechałam na wesele kolegi z pracy razem z jakby moim zespołem z pracy.
I jeszcze do tego wszystkiego czekała mnie, jak się okazało po powrocie, wizyta u weterynarza, tak rzutem na taśmę z Leonem, który dostał niestety biegunki i jeszcze musiałam się zatrzymywać raz po tym, jak Wam pokazywałam i nagrywałam, że też on tam sikał i ja kupowa- kupowałam kawę. Więc no, było intensywnie. Mam tutaj takiego wielkiego siniaka, tutaj tego teraz nie widać, ale naprawdę mam takiego naprawdę sporego, no ciężko jest go nie zauważyć. To jest kwestia, znaczy to jest zasługa Leona. Tu mam jakiegoś w ogóle siniaka, bo gdzieś przywaliłam. To też tutaj jest Leon. Dzisiaj moja szefowa się mnie zapytała, czy wszystko u mnie ok, dlaczego mam tyle siniaków. <laughs> Pies mnie bije. Ale tak, no dzięki Bogu już z młodym jest wszystko ok. On po prostu musiał, wiecie, w domu ogród, musiał gdzieś coś prawdopodobnie zjeść takiego, jak ja tutaj jestem w Warszawie, no to chodzimy na spacery, ja go widzę, on go na smyczy. Natomiast jak jesteśmy u mojej mamy, no to to nie jest tak, że tam jest porozrzucana cała masa różnych dla niego niebezpiecznych rzeczy, ale wystarczy, że coś poliże. Nie wiem, co się stało. Natomiast miał rewolucję żołądkową, byliśmy u weterynarza, dostał zastrzyki, dostał lekarstwa, już jest teraz okej, odpukać, tfu, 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 bo dzisiaj mamy wtorek, a to było w sobotę. Natomiast tak, ja miałam cały czas gdzieś taki, taką obawę, że nie wiem, czy iść, czy go zostawiać. Ta pani doktor też powiedziała, że dostał lekarstwa, które będą działały przeciwbólowo, rozkurczowo, które stopują biegunkę, więc jakby nie widzi przeciwwskazań. On nie ma wysokiej temperatury, nie jest w stanie jakby jakimś, wiecie, tragicznym, krytycznym, bo wtedy oczywiście bym go w życiu nie zostawiła. Tym bardziej, że ja byłam osobą, która miała prezenty i inne tego typu rzeczy, więc jakby musiałam chociaż na chwilę wyjść i, i się tam pojawić. Impreza była super, ale nie o tym, ponieważ w tym vlogu wcześniej pokazywałam Wam, bo te zakupy w Rossmannie, zarówno samoopalacza, jak i tego, tego balsamu rozświetlającego, były właśnie robione pod kątem, czy robiłam je pod kątem tego wyjścia. Ten produkt zaaplikowałam na górne partie, nie, jak ja to w ogóle jakoś dziwnie zrobiłam. Ja to chyba nałożyłam dzień, jak jeszcze byłam w domu, czyli w piątek wieczorem. Wysmarowałam sobie tym ręce chyba, albo no, nogi, a górę wysmarowałam dzień później. Nie wiem, co ja zrobiłam, szczerze powiedziawszy, już nawet teraz nie pamiętam, bo w ostatnich dniach, dniach się tyle działo. Natomiast opalenizna i efekt, jaki dał ten produkt, ale nie Następnego dnia rano po aplikacji, tylko tak dwa dni później, ja byłam bardzo, bardzo mile zaskoczona, dlatego sięgam po niego dzisiaj zaraz jeszcze raz. Ten z Lirene balsam też bardzo ładnie wyglądał. Troszkę brudził, ale ja kiedyś użyłam czegoś z Nuxa. Nux? Nyx? Nux chyba. Jest taki w takim szklanym opakowaniu, takiej szklanej buteleczce, dosyć płaskiej, taki olejek, który albo jest bez drobinek, albo jest z drobinkami. Ja miałam kiedyś próbkę tego i pamiętam, jak się tym wysmarowałam i później siedzenie u kolegi w samochodzie było po prostu, zamieniło się w kulę dyskotekową, więc jakoś już później nie wracałam do niego. Tam to daje, bardzo ładnie odbija światło i daje taki efekt takiej właśnie trochę tafli na skórze, ale nie takiego brokatu błyszczącego. Ale a propos, to pokażę Wam, tylko muszę przynieść. Pewnie już dzisiaj nie prezentuję najlepiej i pewnie nie powinnam tutaj się do Was w ogóle odzywać, ale stwierdziłam, że chcę do Was pogadać i trochę taką klamrą zamknąć tego vloga, dlatego że to prawdopodobnie będzie ostatni vlog z tego mieszkania. E, tak, tak jak gdzieś wspominałam, czeka nas, nas przeprowadzka i tak znowu skaczę z tematu na temat, ale dokończę to i pójdę po te kosmetyki, które chcę Wam pokazać. E, więc też dopinanie tej przeprowadzki, w sensie dopinanie tamtego mieszkania nowego, czy tego nowego mieszkania, plus jakby jeszcze praca, plus właśnie ten wyjazd do Bielska. Ja stałam się ostatnio trochę domatorem i mnie takie eskapady, <laughs> oczywiście w dużym cudzysłowie, ale ogarnięcie tego wszystkiego trochę też zmęczyło. I dzisiaj czuję, czuję to już, że już mi się oczy tak, wiecie, kleją i najchętniej położyłabym się spać, więc tutaj ogarniam się i od razu prosto do wyrka. Natomiast tak, czeka nas przeprowadzka, o której wspominałam. Bardzo się cieszę w sumie na nią, dlatego że to nowe mieszkanie będzie trochę, mam nadzieję, bardziej jasne. Tutaj mi brakuje jednak trochę słońca i mam nadzieję, że tamto będzie jasne, jaśniejsze, a przede wszystkim będzie większe. Co może być też minusem, bo większe mieszkanie równa się więcej sprzątania. Ale tak, no w ogóle nowy etap trochę, coś nowego, coś się dzieje, ja lubię zmiany. Ale idę po kosmetyki, dlatego że robiłam dzisiaj i wczoraj małe polowanie z sukcesem, dzisiejszym sukcesem. Zanim pokażę Wam kosmetyki, dwa, to krótki wstęp, dlatego że mam wrażenie, że popadłam w jakąś obsesję na punkcie tych rzeczy. Odwiedziłam łącznie pięć sklepów, żeby je znaleźć, plus przeszukałam internet.
Więc naprawdę włożyłam w to <laughs> jakiś wysiłek. Normalnie bym pewnie olała temat dawno, ale ym, parę dni temu trochę przypadkiem trafiłam na Instagram, na konto na Instagramie Magdy Pieczonki i jedną z ostatnich chyba rolek, czy filmów, czy zdjęć, nie pamiętam, czy na jakiejś tam relacji na Instagramie u niej, ona pokazywała produkty do makijażu w takiej scenerii mocno wakacyjnej. Chyba była w ogóle w kostiumie kąpielowym i pokazywała trzy produkty takie, które wypuściła ostatnio przy współpracy z firmą A A, które dają jej idealny taki wakacyjny makijaż, czy w ogóle są bazą do idealnego make-upu. I ponieważ mówiłam Wam też chyba w ostatnim vlogu, że ja trochę staram się teraz rezygnować z tych produktów sypkich, a ona pokazywała trzy produkty właśnie mokre, był bronzer, róż i rozświetlacz w takiej formie, teraz Wam pokażę, jak one wyglądają. Ja później też jakoś zaczęłam się nad tym zastanawiać, wcześniej też widziałam, że z Charlotte są mm, takie właśnie rozświetlaczo róże, ale one są dużo, dużo droższe. No i finalnie stwierdziłam, że tak, chcę je mieć, te z firmy A A. No i dzisiaj w końcu mi się udało je kupić. Tu mamy zestaw, ym, mamy rozświetlacz i róż rozświetlający właśnie z tej jej linii. I to jest, pokażę, jak to wygląda. Tak jak mówię, byłam w kilku, no w pięciu różnych miejscach, znaczy w piątym dopiero kupiłam. I to, co mi się w tym bardzo podoba, to to, że one wychodzą, czekajcie, bo nam tutaj fokus coś, o, teraz może będzie lepiej. Wychodzą przez taki puchaty aplikator. To, jak widzicie, jest jeszcze nówka sztuka, nieużywany, bo ja kupiłam go, tak jak mówię, dzisiaj i tak samo ten rozświetlacz, ale w sklepie były testery. Nie było bronzera, zresztą w ogóle były dwie sztuki rozświetlacza i dwie sztuki różu, więc kupiłam po jednym, więc zostało jeszcze też dla kogoś po jednym. Ale były testery i próbowałam też tego bronzera, którego w ogóle nie było. Podobno poczytałam później komentarze pod tą rolką u niej, jak ona pokazuje make-up z użyciem tych kosmetyków, że one się podobno w ogóle totalnie wyprzedały. No i tu jest ta sama historia, tylko tutaj mamy rozświetlacz. Nie chcę Wam teraz tego tu pokazywać, dlatego że w łazience, w sensie wyciskać, bo w łazience i tak nie będzie widać efektu, jaki one dają. Myślę, że albo, nie wiem, w jakimś najbliższym może filmie będę chciała Wam pokazać, jak one wyglądają w akcji. Użyłam ich dzisiaj, tych testerów na dłoni i wyglądają przepięknie.
Ten róż jest rozświetlający, on też ma drobinki. Ten mm, rozświetlacz ma taki szampański kolor, daje nam efekt takiej tafli, ale też ja go najpierw dałam bardzo mało, w sensie nawet nie wyciskałam produktu, tylko tą gąbeczką sobie tutaj, tym testerem się tak dotknęłam dłoni, rozsmarowałam i był bardzo delikatny efekt takiego odbijania światła. Później dotknęłam trochę mocniej, ale dalej nie wyciskając produktu, bo tam wiecie, już tyle ludzi testowało, że ten, ta gąbeczka już była mocno nasączona. I naprawdę wyglądało to na dłoni pięknie. Te produkty kosztują, każdy z nich i ten bronzer tak samo, pięćdziesiąt pięć złotych bez chyba grosza albo bez dziesięciu groszy. Te z Charlotte, takie róże rozświetlacze są dużo, dużo, dużo droższe. A tak ładnie, w sensie tak mnie zachęciła ta rolka u niej na Instagramie, że stwierdziłam, że kupuję. Bronzer też testowałam i myślę, że jak tak dotknęłam, to był bardzo napigmentowany. Do mojej bladej cery, nie wiem, w sensie na pewno musiałabym to mocno rozblendować, ale i tak zależało mi najbardziej na tych dwóch produktach, więc cieszę się, że po tym moim jeżdżeniu dzisiaj i wczoraj po Hebe i Rossmannach i szukaniu i przeglądaniu strony internetowej, cieszę się, że w końcu, znaczy w końcu, że udało mi się je kupić tak trochę, wiecie, rzutem na taśmę, bo już były ostatnie sztuki, ale tak, no to są moje nowe zakupy. Ja tak jak mówiłam, idę pod prysznic, o którym marzę.